Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Zapraszam na informacje prosto z naszego kurortu. Usteccy samorządowcy zachęcają mieszkańców do zgłaszania kandydatów do honorowych nagród pod patronatem burmistrza miasta Ustka. To już kolejna edycja plebiscytu osób pracujących na rzecz Ustki.
Przyjmowanie zgłoszeń do plebiscytów Ustczanin Roku oraz Ambasador Ustki trwa od dwudziestego pierwszego września do piętnastego października bieżącego roku. Należy tego dokonać poprzez formularz dostępny w Urzędzie Miasta, w Biurze Obsługi Interesantów lub na stronie internetowej miasta w w w kropka ustka kropka p l w zakładce Osobistości. Wszystkie te zgłoszenia trafią pod obrady kapituły tych nagród, która spośród zgłoszonych kandydatów nominuje i wybierze osoby nagrodzone.
Kto to jest ambasador miasta Ustka? Ambasador miasta Ustka to osoba, która popularyzuje nasze miasto w kraju i za granicą. Nie musi to być oczywiście mieszkaniec miasta, ale osoba, która w jakiś sposób przyczynia się do promocji naszego miasta i jego rozpozna- roz-, rozpoznawalności.
Natomiast ludzi działających lokalnie, podejmujących inicjatywy wpływające na życie miasta i aktywność mieszkańców, samorząd chce nagrodzić tytułem Ustczanin Roku. Kapituła nagród, której członkami są reprezentanci różnych środowisk usteckich, wybierze spośród zgłoszonych kandydatur Ustczanina i ambasadora. Przypomnijmy, że ambasadorem miasta Ustka roku dwa tysiące osiemnastego został Mirosław Wawrowski. Tytuł Ustczanina Roku otrzymał natomiast Radosław Schroeder.
Trudne warunki atmosferyczne niestraszne są młodym usteckim żeglarzom. Wodniacy z Centrum Sportów Wodnych Opty Ustka wystartowali w dziesiątym memoriale Jana Kołpy.
Tym razem z uwagi na trwające zagrożenie epidemiologiczne w cyklicznych regatach wzięli udział wyłącznie członkowie klubu, którzy rywalizowali na łodziach typu Optymist oraz klasy czterysta dwadzieścia. Z uwagi na warunki atmosferyczne zawody odbywały się w redzie usteckiego portu.
Są to regaty tak naprawdę wewnętrzne z uwagi na COVID i sytuację, jaka zapanowała i pokrzyżowała nasze plany jak gdyby organizacyjne. Postan- jednak postan- postanowiliśmy realizować nasz plan regatowy dla naszych dzieci i będziemy się ścigać, że tak powiem, wewnętrznie w naszych grupach.
Sytuacja nie przeszkodziła w dobrej rywalizacji i dobrej zabawie na wodzie. Młodzi żeglarze mieli okazję także do spędzenia czasu przy wspólnym posiłku. Po zawodach próbowali swoich sił w quizie z nagrodami. Przygotowano dla nich także rejs łodzią typu D Z. Memoriał jest coroczną imprezą organizowaną przez Centrum Sportów Wodnych Opty Ustka, którego celem jest edukacja morska dzieci i młodzieży, promowanie żeglarstwa oraz aktywnego spędzania wolnego czasu.
To był wyjątkowo trudny, nietypowy, a mimo to udany sezon. Ustka powoli przygotowuje się do podsumowania tegorocznego lata i wakacji.
Tegoroczny sezon był inny niż poprzednie. Ustka od lat w sezonie letnim przygotowuje dla turystów wiele atrakcji oraz imprezy masowe. Wszystkie zostały przełożone na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Udało się jednak zorganizować w sposób zapewniający bezpieczeństwo uczestnikom i widzom bieg Formoza, regaty Ustka Charlotta Sailing Days oraz dożynki rybne Święto Ustki. Wiele wzbogacających ofertę sezonową wydarzeń przygotował także Ośrodek Sportu i Rekreacji. Turyści dopisali.
Bardzo trudny do zaplanowania. Zaczął się dosyć późno, bo dopiero około dwudziestego lipca tak naprawdę większa liczba turystów zaczęła odwiedzać centrum Ustki i tutaj licznie gromadzić się na naszych wspaniałych, pięknych uliczkach. Bardzo optymistyczny jest fakt, że ten sezon trwa tak naprawdę do chwili obecnej. W tle Państwo widzicie, wiele osób przewija się. Turyści bardzo chętnie odwiedzają nasze miasto, czują się tutaj przede wszystkim bezpiecznie.
Słowo bezpieczeństwo było chyba najważniejszym i najczęściej powtarzanym podczas tegorocznego sezonu. Ustka o to bezpieczeństwo zadbała starannie. Na przygotowanie miasta do sezonu w związku z COVID dziewiętnaście wydano ponad dwieście piętnaście tysięcy złotych. Dzięki temu wydzierżawiono kabiny sanitarne oraz umywalki wolnostojące. Przeprowadzano cykliczne dezynfekcje terenów publicznych. Burmistrz Ustki zaprasza wszystkich chętnych i zainteresowanych na spotkanie podsumowujące sezon, które odbędzie się siódmego października. Będzie miało ono charakter online. Chętni, którzy chcą uczestniczyć bezpośrednio w nim poprzez platformę Zoom, powinni zgłosić się poprzez adres mailowy m matusiak małpa u m kropka ustka kropka p l nie później niż dwa dni przed dniem dyskusji, czyli do piątego października. Spotkanie będzie transmitowane na żywo poprzez Facebook. W tym przypadku będzie można zadawać pytania poprzez komentarze, tak jak to ma miejsce podczas wirtualnych spotkań z burmistrzem.
Biblioteka Miejska w Ustce, aby ułatwić dostęp do literatury w trudnym czasie pandemii, wychodzi z nową propozycją dla swoich czytelników. W październiku placówka przystąpi do Pomorskiego Konsorcjum Legimi, czyli grona pomorskich bibliotek udostępniających e-booki na tej znanej platformie.
Warunkiem skorzystania z oferty jest posiadanie aktualnej karty bibliotecznej i status czytelnika Usteckiej Biblioteki. Bezpłatne kody do Legimi otrzyma pierwszych dziesięć osób, które pierwszego października zgłoszą chęć jego posiadania. Kod należy aktywować w danym miesiącu, dzięki czemu dowolną ilość książek czytać można będzie bez ograniczeń przez cały miesiąc.
Chcieliśmy wyjść na przeciw Państwa oczekiwaniom w tym trudnym czasie pandemii, kiedy nie chcemy lub nie możemy wychodzić z domu. E-booki będzie można czytać na smartfonach, komputerach, lub czytnikach e-booków.
System zamawiania kodów polega na osobistej wizycie bądź kontakcie mailowym z biblioteką z początkiem każdego kolejnego miesiąca. Aby móc skorzystać z ponad pięćdziesięciu tysięcy e-booków na platformie Legimi, należy zainstalować bezpłatną aplikację Legimi i założyć konto. Zbliżające się długie jesienne wieczory i popołudnia to czas, w którym nie powinno zabraknąć dobrej książki. Usteccy bibliotekarze niezmiennie zapraszają najmłodszych ustczan z rodzicami do licznego odwiedzania biblioteki i udziału w ogólnopolskim projekcie Instytutu Książki pod nazwą Mała Książka, Wielki Człowiek.
Młody czytelnik razem z rodzicami otrzymają taką wyprawkę czytelniczą, rodzice broszurę, z której dowiedzą się o wartościach i korzyściach płynących z czytania dzieciom od najmłodszych lat. Jest to wspaniała oferta na zbliżające się jesienne wieczory.
Jest to trzecia edycja kampanii promującej czytanie generacyjne. Bibliotekarki z działu dla dzieci zapraszają maluchy z roczników dwa tysiące czternaście dwa tysiące siedemnaście.
Informacją z Usteckiej Biblioteki kończymy dzisiejsze wydanie magazynu Usteckiego. Z kolejnym powrócimy do Państwa za tydzień. Zachęcam do oglądania i do zobaczenia.